Sponsorem Gwardia T V jest firma Bekrank.
Wygraliśmy mecz, co bardzo nas cieszy. Miła inauguracja, przyszło dosyć dużo ludzi. Bardzo jesteśmy z tego powodu zadowoleni. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu całkiem dobra. No niestety w drugiej połowie nam się troszkę gra posypała i wyglądało to już dużo gorzej. Mieliśmy duże problemy, żeby utrzymać tą koncentrację w obronie. Z tego nie, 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 nie chodziły nam kontry.
Dziękujemy bardzo wszystkim kibicom za przybycie na meczu. Dziękuję za miłe przyjęcie. Na pewno był to dla mnie debiut w takim oficjalnym meczu. No na pewno cieszy wynik, no cieszy nasza gra, choć na pewno nie ustrzegliśmy się jakichś błędów. Będziemy pracować na treningach, aby na pewno jeszcze lepiej to wyglądało. Kilka akcji na pewno mogło się podobać. No, mi na pewno bardzo podobała się atmosfera na hali. Kibice rewelacja, atmosfera rewelacyjna, także dziękujemy bardzo za wsparcie, zapraszamy na kolejne mecze i, i mamy nadzieję, że będziecie z nas zadowoleni.
E, witam Państwa, Rafał Kuptel. Jesteśmy po pierwszym meczu ligowym. E, dziękuję wszystkim kibicom, którzy przyszli, nas dopingowali, byliście nam naprawdę potrzebni. Dzisiaj wygraliśmy mecz, e, mamy dwa punkty, to jest najważniejsze. E, zapraszam na kolejne, zapraszam na kolejne mecze. E, będziemy chcieli jeszcze starać się jeszcze lepiej grać, żebyście mieli jeszcze więcej radości. Dziękuję bardzo.
Na pewno cieszy, że ludzie dalej chcą przychodzić na, na, nasze, na nasze spotkania. Mam nadzieję, że do końca sezonu tak to będzie wyglądało i my naszą grą jeszcze częściej będziemy wszystkich zapraszać tutaj na halę przy Kowalskiej. No i tyle. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia.